Ja jeszcze dzisiaj dalsze dywagacje powyborcze, po wyborach do Europarlamentu. Proszę posłuchać, jak o świcie pięknie ptaszki tutaj koło cmentarza Rakowickiego śpiewają. Nie wiem, czy dobrze słychać. Czasem samochody zagłuszają, ale ptaszki chyba też słychać. A ja dzisiaj chciałem się przede wszystkim zastanowić nad kwestią tego, dlaczego właściwie dzisiaj ma być praktycznie zdymisjonowana prawie cała ekipa pani Beaty Szydło i wysłana do Brukseli. Ciekawe, czyja to robota czy zasługa, no. Czy to pana Morawieckiego, prezesa, ich wielkiej popularności, a może ktoś się ich pozbywa celowo, może jakieś jeszcze inne wyższe siły za tym stoją. I czy to nie spowoduje jakiejś <coughs> większej zmiany kursu w rządzie? Bo z osób niezbyt entuzjastycznie nastawionych do pana premiera Morawieckiego w rządzie zostaje właściwie przede wszystkim na razie pan Ziobro. A zobaczymy, co będzie dalej. A sądzę, że wielu w PiSie, widać było to po owacjach, jakie je zgotowano ostatnio, i wśród wyborców ma pani Beata i jej ludzie, na przykład pani Rafalska, bardzo duże poparcie. No i dlaczego cała ta ekipa emigruje do Brukseli? Wielu się nad tym zastanawia i również o co w tym wszystkim chodzi. Czy to tylko jest wyraz ich uznania dla nich, czy ktoś za tym stoi. Mnie osobiście się ta wersja wysłania i dla niektórych wyrzucenia do Brukseli nie podoba. Ja miałem większe zaufanie do pani Beaty Szydło niż do Mateusza Morawieckiego czy prezesa Kaczyńskiego. A może to właśnie jest i decyzja wyższych sił neoliberalnych, neomasońskich, które stoją za różnymi wydarzeniami w kraju i na świecie.
No bo na przykład jak matka księdza, czyli pani Szydło, mogła być dalej premierem Polski. No to dla lewactwa i dla różnych sił neomasońskich, no to jest rzecz dość niedopuszczalna, a przynajmniej rażąca. Obawiam się, czy to nie jest kolejny etap przejmowania sterów władzy w Polsce przez siły bardziej <clears throat> liberalno-finansowe. No ale pożyjemy, zobaczymy. Ptaszki, widać, nie dają za wygrane. Zwłaszcza jak samochody nie jadą. A mnie na przykład do pana Morawieckiego między innymi troszkę zniechęca na przykład to, że jakoś nie śpieszy się ratować ruchu kopalni Janina czy produkcji grafenu w Polsce albo błękitnego węgla. No, mnie się to bardzo nie podoba i wzbudza wręcz podejrzenia co do pana Morawieckiego i jego ekipy. Tacy niby bardzo patriotyczni i taki wielki biznesmen. No. Ja już wolę jego ojca. A na przykład Patryk Jaki, który też jedzie do Brukseli, no to podpadł za tą pierwotną ustawę IPN-u, gdzie właśnie przyatakował Ukraińców i Żydów, że do nas mają nie wiadomo o co pretensje, że wysłano z mlekiem matki, prawda, do nich nienawiść. A jeżeli nawet niektórzy wysłali, to widocznie nie zawsze, nie bez powodu. No, a pan Złotousty Mateusz mnie nie przekonuje, ale wysłanie całej tej ekipy do Brukseli jest też dla PiSu i dla pana premiera też trochę niebezpieczne. No bo po pierwsze, będą daleko, w dużej grupie, no i pod mniejszym nadzorem władzy partii i pana premiera. Tam mogą sobie bardziej swobodnie głosować i kombinować. I ta zagrywka, która ma ich niby osłabić, wytrącić z polskiej polityki, może się okazać być zalążkiem ewentualnego nawet buntu czy przewrotu, gdyby w Polsce się zaczęło coś ostro dziać i zmieniać, bo rezerwowa ekipa jak gdyby jest w Brukseli. Czasem takie, jak to mówią, rycie, kto pod kim dołki kopie, potrafi się obrócić przeciw. Ja nie sądzę, że pani Beata, nie jestem przekonany, i pan Morawiecki sobie mocno kopali. No ale niektórzy mają takie podejrzenia w związku z tym, że cała ekipa wylatuje do Brukseli. Więc pożyjemy, zobaczymy i by to wyszło wszystko dobrze dla Polski, to módlmy się i obserwujmy, co się dzieje. Ora et labora. Amen.